Siemanko, dzisiaj Wam pokażę, jak pobrać Counter Strike Global Offensive za darmo. Po pierwsze wchodzimy na swoją wyszukiwarkę, wpisujemy to CS dwukropek go, wchodzimy w grafika i bierzemy jakieś tam zdjęcie. Ważne, żeby było na nim napis, o nie tak, żeby był na nim napis CS:GO. Dajemy zapisz, tutaj jest, zapisz grafikę jako, gdzieś, o. Nazywamy to CS:GO. Możemy to zapisać, gdzie chcemy, ja to zapiszę na pulpicie. Tak. Tu jest właśnie CS, nasz CS. Teraz sprawdzamy, czy wszystko się dobrze zrobiło. Ok, jest. Tak, klikamy. Tak. Na początku otwórz za pomocą. Gdzie to jest? O. Możecie byle jaki program, który edytuje obraz. Robicie tak. Robicie narzędzie kółko. C w kółko dajecie. I tak każdą osobną literę. Tych kółek nie widać, ale to nie jest potrzebne, żeby nie było widać. Po prostu, żeby było. Ok. Teraz klikacie plik, zapisz jako i tutaj obraz GIF. To jest bardzo... Dalej CS:GO. Tutaj w tym formacie może pogorszyć jakoś to, co nie zwracać się na to uwagi. Klikacie OK. Ok, macie to CS-a. Teraz klikacie właściwości i tu jest typ pliku PNG, to tak ma być. Otwieramy za pomocą zdjęcia. Tu musicie kliknąć, nieważne to co macie, to musicie kliknąć zmień i Paint. Dalej. Co tu jest? To jest nieważne. I tutaj jeszcze musicie zrobić, gdzie to jest? O, atrybuty tylko do odczytu. I to dajecie zastosuj. I OK. Teraz jeszcze możemy sprawdzić. Tak, o, jak się otworzyło w Paincie, to jest dobrze. OK. I to już w sumie tyle. Macie waszego CS-a. Teraz możecie go otworzyć. I jak widzicie, CS wam się włącza. Tutaj wam pokażę, że wszystko działa. Tylko musi się uruchomić. Jest mój profil, moi znajomi. W ekwipunku mam tylko takie graffiti. Wszystko działa. Okej. Do zobaczenia w następnym filmiku.